Our time has come.
Tu. No bo jak zrobię holokola, to może nas rozłączyć. Więc już wolę dotrzeć na miejsce.
Fizycznie?
No.
Dobrze. Tu jest taka fajna, spokojna muzyczka.
Wiesz, że mamy różne soundtracki?
Nie ten sam?
Teraz tu. Różne, mówię.
Myślałem, że wszędzie jest ten sam, ale dobra.
Dobra, ten sam. To nie. Lecę.
Nie, na flashpointach jest zawsze ten sam soundtrack.
Znaczy na flashpointach tak, ale nie.
Więc pewnie w grze też. Jak jest walka z bossem na przykład czy coś, na pewno jest ten sam.
No ale teraz, jak jesteśmy w dwóch różnych lokacjach,
A to może tak. Ale jakbyśmy byli w jednej lokacji, to mogłaby być ta sama ścieżka nawet.
to mamy różne. Pewnie tak.
Idziesz tu?
Teraz się przeładuję. Jestem.
No to tu chodź. To było głupie.
Dawaj.
Nie lubię tego hełmu.
Wiem.
Come over here, Jedi, and spare a moment for a humble servant of the Matriarch.
Nie lubię tego hełmu.
I promise, your
Jakiego hełmu?
Tego co masz.
other dealings will wait. My name is
Nie mam hełmu.
Nie masz hełmu?
Vederiat Aeon.
To mi się coś zbagowało.
I minister to the bodies and spirits of the villagers, and I have a request.
Przez chwilę miałeś hełm tego imperialnego pilota.
I speak of the Flesh Raiders. Of late, we've seen them
Na nagraniu to zobaczysz.
Nie ubrałem go.
growing stronger, and I know why.
Nigdy bym tego nie ubrał.
Chujowy jest.
Wiem.
You have my attention.
The Flesh Raiders have been experimenting, concocting an elixir that makes them ravenous.
W końcu nie mają nasze postacie takich samych głosów.
No.
The ones who drink it go mad.
Bo wiesz, wtedy był jeden inkwizytor i drugi inkwizytor, nie?
Their lips froth, and they pounce like starving animals. It's black medicine, primitive and evil.
How can we be certain this is true?
O, coś powiedziałeś.
One of our warriors was captured by the raiders. He escaped and told me what he learned as I tended his wounds.
Tak coś powiedziałem.
We lack the numbers to attack the Flesh Raiders directly, and not even the Jedi can wipe the monsters from this world.
To jest dużo lepszy sposób na granie niż nagrywanie samemu gier online.
But with
No bo gry online są po to, żeby grać w nie z kimś.
Then I will make...
No.
Dobra, przewijaj to, co? Się wczułem za bardzo i czas leci.
Nie.
A nikogo chyba nie obchodzi, co pieprzy jakaś twi'lekanka.
No nie wiem, może ktoś chciałby ją wypieprzyć.
Chodź, tu masz misję, nie?
Wiem, wiem.
No to chodź, zrobimy ją przy okazji. A czy ty ją zrobisz, a ja sobie popatrzę.
Lecę, biegnę. O, pojawiła się.
Zrób się na Jedi Guardiana, bo wiesz, widziałeś kiedyś Jedi z dwoma mieczami? No może widziałeś, ale Jedi to taki stereotyp jednego, nie?
Greetings, Master. Master Orgus Din has sent me to help you fight the Flesh Raiders.
Znaczy, no
So the Jedi finally deigned to recognize my people's suffering.
chcę właśnie zrobić dwumieczową postać.
How noble. Nothing to do with the attack on your training ground, I'm sure.
Serio? Stracisz odpychanie i dużo innych fajnych funkcji. I to, że będziesz mógł być tylko DPS-em i nie będziesz mógł się na tanka zmienić.
How did you learn about the attack? It only just happened.
We heard the sounds of your battle, watched the attack from a safe
A Guardian też ma funkcję DPS.
Chcę mieć dwa miecze.
distance. Now you know what we endure.
Czemu?
My scouts have tracked the Flesh Raiders for months, watched them grow in strength.
Bo jak tu jesteś healerem, to ja mogę być DPS-em.
I will share what we've discovered, but only if you agree to
Ja bym wolał, żebyś był tankiem, no ale dobra, zrób
W ogóle
protect my people.
jak chcesz.
We suffer.
może opiszemy mniej więcej, jak wyglądają klasy
You need rest. Let me carry this burden for
W sumie,
w tej grze
you.
czemu nie?
od początku.
With all due respect, time is a factor.
Healer leczy.
I need that information.
Zacznijmy od
This is my daughter, Rana Dalven.
A!
DPS zadaje obrażenia, a tank zbiera obrażenia od wrogów.
She and Scout Chief Morint here will speak for me.
Ale nie o to mi chodziło.
I must attend to
Ma mocniejszy pancerz tank.
Chodziło mi po kolei o Jedi
other matters.
Personally, I don't care why you come.
Knight, Jedi Consular,
As long as you destroy the Flesh Raiders. Ever since they got their new weapons
Smuggler, Szmugler się po
Smuggler i Trooper.
here, they hunt us like animals.
polsku mówi, i czwarte to jest
The enemy has a
Trooper.
tak, i Trooper.
camp in the valley nearby. My scouts say the Flesh Raiders store their weapons and other tech in a cave.
I jeszcze każda z tych ras ma dwie, każda z tych grup ma dwie podgrupy.
I say we keep everything in one place.
Jedi Consular to Jedi Cień,
It makes it easier to
Jedi
czyli Jedi,
destroy.
Shadow
który walczy podwójnym mieczem i umie znikać.
Destroying the weapons won't be enough. They'll just get more.
i jeszcze jest
Robi się niewidzialny, a Jedi Sage to ten, co
We need to strike
druga,
walczy na odległość mocą i może też leczyć.
fear into the Flesh Raiders, sabotage their weapons.
no.
Fix it so they blow up in their ugly
No.
Z
Jedi Knight
face.
kolei
dzieli się na Jedi Tanka z jednym
How will you do that?
The technology is standard for
mieczem,
nie
human
albo
Jedi Tanka,
design. We could overload the power circuits and plasma coils.
Jedi Guardiana.
tylko no, Guardiana.
I'll show you.
Ale on jest taki typowy tank.
Sabotage would thin the Flesh Raider numbers and eliminate their
Najlepszy tank to jest Jedi Guardian.
No ale tak się nie nazywa.
technological advantage.
No nie.
Jest Jedi Guardian.
If you brought that technology here, we could defend ourselves with those weapons.
I drugie to co ja chcę, to jest Jedi z dwoma mieczami.
Czekaj, to jest, już ci mówię.
Either one of those plans could work.
My people aren't afraid to fight for their homes.
Odpowiednik Maraudera.
We just lack the means.
Tyle ja wiem.
This debate is pointless unless you can get inside that cave.
Weź użyj tej swojej magicznej apki.
You'll need one of the leader's access keys.
Find the Flesh Raider technology and do what you think is best.
Nie mam już jej.
Good luck, Master Jedi.
Nie masz? Szkoda. Dobra, przy wyborze jeszcze trochę to porozmawiamy. Chodź.
Czekaj, piszę, bo do mnie piszą zawsze, jak jestem zajęty. Już wychodzę z twojej lokacji. Dziwne, że jak nie wyszedłeś, to mnie jeszcze nie wyjebało z niej.
Teraz do ciebie na misję?
Teraz na misję poboczną, którą tutaj sobie wzięliśmy, teraz sobie weźmiemy drugą. Chodź.
Okej.
Ta misja jest jedna z fajniejszych. Ale przewijaj.
Dobra.
Jeden. Albo dobra, dwójkę będę ci wcisnąć. Dwójkę i jedynkę, żeby czasami Darkside'a zamknąć. Jej, chodź. Masz tą misję?
Ech, dobra, dobra. Chyba. To jest... Ta, to się świeci.
To ty leć do kolejnej. To by zalicza te lampy, czy nie? Jak ja je zapalam?
Tak. Teraz mam, żeby zaświecić drugą. Więc zaliczę.
To pójdę w healera pod kątem flashpointu.
Ja zaświecę drugą, ty...
A tak generalnie to będę grał na... Nie healerze. Na DPS-ie.
Ja świecę drugą, ty świeć trzecią.
Trzecia gdzieś tam pizda jednego.
Serio? Nie wyprzedziłeś mnie?
Może dlatego, że napieprza do mnie trzech Rough Riderów? Zatrzymaj się i zrób doskok do mojego tyłu. Zaniszczenie ich tutaj jest bonus quest. Zrób do niego doskok.
Już, już.
Dzięki. Tutaj jak Slave Masterów zabijemy, to będziemy mieli bonus. Dobra, jeszcze dwóch. Kurde, zabiją mnie. Tak.
Ciekawe, czemu nie zdaję wrażenia.
Czekaj, leczę się.
Lecz się.
Jej, bonus level. Co mamy nowego? Force Stun. No to się przyda. Bardzo przyda. Później zobaczę, będzie fajnie wyglądać, jak ty będziesz chodził z niebieskim mieczem i z zielonym.
Ja będę z pomarańczowym chodził.
Na początku z niebieskim.
No dobra.
No bo musisz, na początku stworzysz sobie niebieski.
On najchętniej miał fioletowy na wszystkich postaciach, ale jest za drogi. Dlatego nie tworzyłem tej postaci pod fioletowy miecz, a pod zielony. Bo w sumie zielony też by fajnie wyglądał.
Średnio u ciebie z życiem.
To widzę.
Ci powiem.
Czekaj, podleczę się.
Wylecz się. Ja pójdę w tym czasie zapalić kolejną.
No. To sobie ją zapalaj, a ja ci wyprzedzę i potem zapalę. No.
Nie wyszło ci.
No, trochę. Teraz musimy spiąć się tutaj. Bo ktoś się kiedyś pytał o ścieżkę dźwiękową, bo ona też jest zajebista. To ona nie była nagrywana typowo pod tą grę, a pod grę poprzedzające tą grę, czyli Kotory. Opowiadają one generalnie o historii Revana, którego pewnie będziecie mieli w tej serii Kotora na naszym kanale wiele razy poznać, bo pojawia się w wielu wydaniach, flashpointach, easter eggach itd.
You perform the rite of the pilgrims well, Jedi. I saw the signal fires as you climbed the path. Very few of your kind make it this far.
Nasrali tym Revanem, bo popularny.
I am Kalovish, first matriarch and reader of the ancient texts. I led our people to this planet, and I welcome you.
Jaki tytuł?
It's a privilege to meet you.
Kto?
Even
Pierwszy matriarcha i czytacz starożytnych tekstów.
<laughs> Lektor.
Pozostańmy przy czytaczu.
Dawaj. Przewijaj. Kogo to nie obchodzi?
My
and yet,
Wow, chyba masz level upa. Pięknie. I dostałem co? Pasek.
No.
Pasek ci przyda. A ty masz też szósty level. Jej. To chodź, skaczemy sobie. Się teraz podlecz. Tak, ty się leczysz jak... Co? Twoje leczenie przypomina to, co robił Qui-Gon Jinn przed walką z Darthem Maulem.
No.
Takie klękanie i wiesz, medytacja, nie?
Mhm.
A za to nie wiem, czy zauważyłeś, ale na Inkwizytorze to on tak chodzi, tak jak właśnie Darth Maul <laughs> przed walką z Qui-Gon Jinnem.
Pewnie celowo.
Na pewno celowo do tego trochę nawiązanie. Jesteś? Nadążasz? Wiesz, ja tak trochę parkuruję tutaj, bo...
Tak. Przez chwilę się zlagowałem w ścianie.
Tak, wiem, znam ten ból.
Ja nawet miałem 7. level.
Poczekaj chwilę, Roki, na mnie.
No już jest.
Okej. Gdzie teraz?
Teraz, no nie wiem, możemy iść na nasze misję. To jest 5 minut. Ale po drodze zrobimy sobie misję poboczną, która jest tutaj, widzę ją na boku.
Albo możemy już powoli kończyć, bo nagrywamy godzinę.
To i tak się będzie cięło na materiał, więc...
Wiem.
Dobra.
Ale ja sądzę jednak, że już powoli głodnieję i tak dalej. Ja bym powoli kończył.
Jedi.
Powoli. No dobra, zrobiłem jeszcze tę misję fabularną i kończymy. Rosi?
Dobra.
What the I find.
Dobra. To będziemy niszczyć misję. Ale zanim to, to idziemy na misję. Chodź.
Dobra.
Ty musisz iść przede mną, bo ja walczę na dystans. Bardziej te 15 metrów, ale zawsze na dystans.
No to daj mi iść przed tobą.
To idź przede mną. Ja idę tak trochę od boku.
Gdzie? Nie pojawili mi się. Walczę z niczym.
Serio?
Tak, ja walczę z niczym, dosłownie. W sensie nie załadowali mi się wrogowie.
Idziesz już? Dobra, chodź. Oni nas miną.
No, bo oni są skupieni na innym graczu.
Ja mam taki.
Przez chwilę szedłem dosłownie w tobie.
A wiesz czemu są tu takie lagi?
No.
Czekaj, musimy niszczyć te eliksiry, chodź tu. Tu nie ma. Tu nie ma, ale jak będziesz gdzieś po drodze miał, to tam pójdziemy. Widzę, że tu nie radzisz. Tam są eliksiry. Gdzieś te takie kielichy trzeba niszczyć.
Aha.
Chodź. Dobra, biorę tego po lewej. Rozwalamy. Idziemy dalej do góry. Dobra. Tu będzie twoja misja.
No zaraz będzie. No, ja zaraz sobie w Europkę Universalis pogram. Odstresuję się.
Może później zrobimy też jak się da jakoś na
Gdzie ty idziesz? Tu jest moja misja.
Chociaż to jest jedna z tego, co widziałem, z nudniejszych gier, jakie można nagrywać.
Więc słaby pomysł nagrywać to. To może być ekscytujące, jak się w to gra, ale nie do oglądania.
No.
Trzeba myśleć też o widzach. Ups. On mi się... LOL, on mi się zbagował. On stoi nieruchomo. Spoko.
Oluju. Ale dużo ludu.
Kielich. Szybko. Zanim ona go rozwali.
Tak.
Dobra, jeszcze 3. Tam jest od zawalenia tych kielichów.
Ty idź w lewo, ja pójdę w prawo.
Co tu masz na górze? Fabularkę?
Okej, ona skupia na sobie przeciwników, ja rozwalam kielichy. Uczciwie? Nie. Jak Jedi? Nie. Bardziej to podobne zachowanie do Sitha. Rozwaliłeś te kielichy?
Prawie.
Dobra, to teraz w górę. O, tu jeszcze. One mi się nie wyświetlają.
To chyba nie masz.
Ja się z nim pobiję. Ty, ten kielich powinno dać się zniszczyć, prawda?
No. Może się jeszcze nie zespały? A ile ich zostało? A, bo my już skończyliśmy tą misję.
A, teraz mamy z nim pogadać.
Mieliśmy tylko 5 rozwalić, to jest swoja fabularna. Mieliśmy tylko 5 tych kielichów rozwalić i tak naprawdę. To jak będziesz walczył dwoma pomarańczowymi, czy jeden pomarańczowy, niebieskim, jak?
Zobaczę.
Nie, no miałem Sith Maraudera i mi się lepiej grało na Jedi Guardian. I Sith Juggernaucie. W tym czasie co ty se tego, to ja robię ci bonusa. Skończyłeś bonusa.
Dobra.
Jej!
Czekaj, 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 jakiś data... Nie, już myślałem, że to jest datapad.
Nie ma za co.
A, jego miałem zabić.
<laughs> Serio?
I teraz otworzyć wrota. I teraz użyć tego.
Pogadać z droidem.
O, otwieramy opening kosa? Będzie kosa czy nie? Okej. Uff.
Czy tu jest tak jasna, ciemno i brak?
Once they have all this, the Twi'leks can defend themselves.
U. Nie, nie ma kosy. Kurde. T701, no takie coś jak grotto.
Don't worry, little guy. I'll get you out of here.
Serio, to jest pisane jak protokoły. W sensie, nie miałem na myśli protokołów, tylko jak programy.
Good thing the Flesh Raiders don't eat droids.
Jakieś znaczki, równa się i tak dalej.
Teach our soldiers how to use these weapons. Train them on the Twi'lek invaders.
When will we strike against the Jedi?
Patience, Caliph. The Jedi will fall when our army reaches full strength.
O! Zawiera cenne informacje nasz droid. A on leczy?
I never understood the need for restraint bolts anyway.
Tak. Nie wiem, czy pamiętasz, ale po update'cie... A, ty nie grałeś przed update'em. Po update'cie wszystkie kompanie leczą.
No. Aha.
To co, mamy osobistego healera?
Tak. Mamy healera.
Ale on jest słabym healerem, naprawdę bardzo słabym.
Mam nadzieję, iż wystarczającym.
No, powinno wystarczyć tyle.
Ty, dać robota na tanka. To by jakoś działało?
Raczej nie.
Niestety.
Może się tepniemy do tej wioski?
Ma to sens.
Nie, czekaj, nie, nie tepamy się, bo ja tu mam misję obok fabularną.
A.
Się minie z celem.
No powiedzmy.
Bo popierdalać tu drugi raz mi się nie chce. Kurwa, za ile speedery? Za 13 poziomów. Nie za 13. Za 18.